Jedna pani na literkę K pyta się, czy dobrym pomysłem byłoby otworzenie pewnego biznesu. Już patrzymy sobie. Ależ oczywiście, zobacz, jest karta imaginacji, czyli wyobraźni, dopełnienia tutaj przede wszystkim sobie. I trzeba doprowadzić do balansu, jak najbardziej. Spójrzmy, jaka runa temu przewodzi, jakby się ułożyły runy. Tutaj w przyszłości już patrzymy sobie, wybierzmy sobie 6 run. Proszę, pierwsza to jest zwycięstwo, słońce, siła. Potem mamy bezpieczeństwo, rozwój. Tutaj koło, ruch, czyli duży ruch, proszę. Sowillo, czyli mamy takie słońce, zwycięstwo, siła, bezpieczeństwo, macierzyństwo, koło, ruch, czyli bardzo dużo. To jest też taką sprytną, uzdrowienie. No nawet nie mam co dalej kart układać, ale trzeba chronić przed konkurencją, bo jest lód, zamrożenie potem, ale to też tutaj po prostu pokonanie przeszkód i taka właśnie transformacja. Przepiękne runy, przepiękne działanie, więc jakby jak najbardziej. Spójrzmy, co mówią karty wibracji do Ciebie. No właśnie, ustal granicę i rób to, co kochasz. Widzisz, dwie karty wypadły. Ustal granicę, czyli ustal pewnego rodzaju zasady, ale granica to też jest ochrona przed konkurencją w pewien sposób. Każda osoba, która prowadzi biznes czy firmę, powinna mieć taką ochronę właśnie przed konkurencją i być najlepsza w tym, co robi. <laughs> Pozdrawiam.